Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy gulasz wołowy. Gulasz to potrawa, która gości na wielu stołach. Jest wiele sposobów na przyrządzenie smacznego gulaszu z wołowiny, takich z mnóstwem dodatków, np. warzyw, jak i z samym tylko mięsem. Dzisiaj najprostszy wariant, który ja jednak wzbogacę fasolką. Jeśli nie chcecie, oczywiście można pominąć szczegóły za chwilę. Sam gulasz jest banalnie prosty w przygotowaniu, ale jednak niebanalnie smaczny. Serio. Nie znam nikogo, komu by nie smakował, więc śmiało można rzec w prostocie siła. Zresztą sami sprawdźcie. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. Mam tutaj 500 gramów mięsa wołowego, wołowiny taki na gulasz. Mięso kroję w gulaszowe kawałki, u mnie mniej więcej takie, i przypruszam mąką. Ja sięgam po mąkę razową, żytnia 2000, ale to może być dowolna mąka. Dwie łyżki posypuję i starannie mieszam, tak żeby każdy kawałek mięsa był obtoczony w mące. Na tym etapie nie dodaję tutaj żadnych przypraw. Ja dzisiaj będę robić gulasz w szybkowarze, bo zależy mi na czasie, ale oczywiście można go robić w zwykłym garnku, tylko czas duszenia będzie wtedy odpowiednio dłuższy. Wszystko dokładnie rozpiszę w przepisie pisanym na blogu, rzecz jasna. Gulasz można spokojnie ugotować wieczorem, a następnego dnia tylko podgrzać i tak jest nawet bardzo smacznie, więc z przekonaniem polecam ten sprawdzony sposób. No dobra, rozgrzewam garnek z niewielką ilością oleju roślinnego. Ja biorę rzepakowy i dodaję niepełne dwie łyżki. Rozprowadzam i czekam, aż się podgrzeje. I na mocno rozgrzany wkładam przygotowane mięso i rumienię ze wszystkich stron. Czyli wkładam, rozprowadzam szybko na dnie i nie ruszam, póki mięso nie zetnie się od spodu. Wtedy da się łatwo przewrócić na drugą stronę. W przeciwnym wypadku może się rozwalić, to znaczy jeśli zaczniemy mieszać zbyt szybko. Gdyby nie chciało się łatwo oderwać od dna, to można podlać niewielką ilością wody. Chwilkę poczekać i wtedy zobaczcie, łatwo już to się przemiesza. Przewracam na drugą stronę i niech to się smaży. Ja co jakiś czas będę tu zaglądać i mieszać, ale sama w tym czasie pokroję już cebulę. Mam tu trzy średnie cebule, kroję je w dowolny sposób. Ja pokroję w cienkie półplastry, można pokroić też na przykład w kostkę. Mniej więcej coś takiego. I zaglądam do mięsa, powinno być już gotowe. Podsmażone wygląda tak. Pachnie oczywiście cudownie. Dodaję tutaj cebulę, z grubsza mieszam i chwilę smażę, aż cebula się zeszkli. Ja dodam też tutaj od razu jeden ząbek czosnku, taki dość duży. Drobno go siekam lub przeciskam przez praskę. Mieszam, rozprowadzając w mięsie i cebuli. I dodam jeszcze jeden liść laurowy. Łamię go na pół i utykam gdzieś pomiędzy kawałkami mięsa i cebuli. Mniej więcej tak. Cały czas tego nie doprawiam. Mówię celowo, bo wiem, że takie pytania będą się rodzić. Jeszcze bez przypraw. Kiedy cebula się zeszkli, podlewam to płynem. To może być, nie wiem, czerwone wytrawne wino, bardzo pasuje do wołowiny, lub na przykład ciemne piwo, czy po prostu woda. Ja dodam jedną szklankę wytrawnego czerwonego wina i jedną szklankę wody.
Płynu wlewam po prostu tyle, by przykryć całość do poziomu mięsa, zatem te ilości są takie umowne. U mnie dwie szklanki na ten garnek o tej średnicy. Zobaczcie, mięso jest niemal całkowicie przykryte płynem i dokładnie o to chodzi. Teraz przykrywam garnek i duszę do miękkości. W szybkowarze trwa to jakieś 30-40 minut. W zwykłym garnku dużo ponad godzinę, czasami nawet 2 godziny. Czas zależy trochę od mięsa, więc po prostu trzeba sprawdzać. Ja w szybkowarze gotuję na drugim stopniu, a czas tego gotowania liczę od chwili, gdy podniesie się zawór. I jeszcze co do podlewania. W szybkowarze raczej tego płynu dużo nie ubędzie, bo to jest szczelnie przykryte, ale w zwykłym garnku trzeba rzecz jasna co jakiś czas zaglądać i w trakcie duszenia uzupełniać odparowane wino, piwo czy wodę, tak żeby mięso było cały czas przykryte. I pod koniec duszenia, kiedy mięso jest już niemal dobre, szykuję czerwoną paprykę. To jest myję ją, przekrawam na pół, usuwam pestki i kroję w mniejsze gulaszowe kawałki. U mnie coś takiego. No i zaglądam do mięsa. Zmiękło, wygląda tak. Zdejmuję oczywiście pokrywkę. Niech to się nadal gotuje na małym ogniu, a ja podsmażę na patelni koncentrat pomidorowy z dodatkami. Rozgrzewam zatem patelnię z niewielką ilością oleju. U mnie niepełna łyżeczka może. Dokładam koncentrat pomidorowy, 2 łyżeczki, jedną łyżeczkę słodkiej czerwonej papryki, pół łyżeczki ostrej czerwonej papryki lub na przykład chili i pół łyżeczki ziół prowansalskich. Całość mieszam i chwilę smażę. To smażenie wydobędzie głębszy smak z dodatków. Tak to wygląda. Zawartość patelni dokładam do mięsa, dodaję pokrojoną wcześniej paprykę, całość mieszam i doprawiam do smaku solą oraz czarnym pieprzem. To jeszcze nie było solone, więc trzeba po prostu wyczuć smak. U mnie niepełne pół łyżeczki na cały gulasz, ale próbujcie, to musi Wam smakować. Raz jeszcze mieszam, przykrywam i duszę kilka lub kilkanaście minut, tak naprawdę do czasu, aż papryka lekko zmięknie. Nie ma się rozgotować, tylko być taka przyjemna do jedzenia. Po tym czasie wygląda to tak. Gotowe, można podawać. Jak wspomniałam, spokojnie można ten gulasz ugotować wieczorem, a nazajutrz tylko podgrzać i ja tak bardzo często robię. Nie tylko dlatego, że tak łatwiej, ale też przez noc te smaki fajnie się przegryzą i gulasz jest po prostu smaczniejszy. Tak jak teraz tu widać, on jest w zasadzie gotowy. Ja dodam jeszcze czerwoną fasolę, ugotowaną wcześniej i odsączoną, lub można też sięgnąć taką opłukaną z puszki odsączoną. Może to być też biała fasola, u mnie dzisiaj czerwona. No i dzięki tej fasoli gulasz będzie po prostu bardziej sycący i zyska na wartościach odżywczych. Pięknie to wygląda, prawda? Mi się podoba. Pachnie także wspaniale. No i teraz jest już całkowicie gotowy. Podaję z kluskami, na przykład żytnimi na kefirze lub z ulubionym grubym makaronem, na przykład penne czy tagliatelle, ale oczywiście będzie smakować także z ziemniakami, kaszą czy pieczywem, na przykład z bagietką, chlebkami naan czy pitą. Proste, prawda? Smacznego!